Cześć! Dzisiaj zabieram Was na Grań Wideł, czyli jedną z piękniejszych i pewnie też dłuższych grań w Tatrach. Idziemy oczywiście wspinaczkowo. Jest godzinka, no wyruszyliśmy około szóstej, chyba za dziesięć. Najpierw idziemy na Łomnicę, później granią do Kieżmarskiego i schodzimy, także taka pętelka. Podejrzewam, że będzie porządna wyrybka. <laughs> Przewidywany czas od świtu do zmierzchu. Mam nadzieję, że uda się nam zejść jeszcze jak zanim się ściemni całkowicie. Pogoda jest, o, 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 pogoda jest piękna. Na razie nie ma żadnej chmurki i mam nadzieję, że tam po drugiej stronie tej góry też nie będzie chmurek i damy radę. Trzymajcie kciuki. <laughs> Zacięcie na Kieżmarskim. Plan na zaś. Tu idzie. Jest ogromne. <laughs> Dziewięć wyciągów.
dziesięć albo więcej tam jest wyciągów.
Tu już widać Łomnicę w chmurce i tu będziemy schodzić i jest przełęcz w Widłach i to jest tutaj najlepsze podejście. Już niedługo.
Naszą wyprawę zaczęliśmy w Tatrzańskiej Łomnicy, idąc zielonym szlakiem w stronę Skalnego Plesa, czyli Łomnickiego Stawu. Można dostać się tutaj pieszo. Wędrówka zajmuje około dwie godziny i prowadzi przez las, później kosodrzewinę, aż do malowniczej kotliny pod Łomnicą. Alternatywą jest kolejka gondolowa, która wywozi nas bezpośrednio na wysokość tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden metrów. To miejsce to doskonały punkt widokowy na Dolinę Łomnicką oraz sąsiednie szczyty.
Łomnickie siodło. <laughs> Nie było łatwo tu wejść. Ostatnie podejście dało popalić, ale już zaczyna się pięknie robić, więc to wynagradza ten ból łydy. <laughs> Zachmurzenie umiarkowane.
Od przełęczy na sam szczyt nie prowadzi żaden szlak turystyczny. To teren wysokogórski, udostępniony wyłącznie dla turystów jadących kolejką linową albo osób w towarzystwie przewodnika tatrzańskiego, bądź wspinaczy.
Zasięgowy łańcuch.
Najpopularniejsza droga prowadzi przez Łomnicką Kopę i grzbietem na sam szczyt. Wspinaczka nie jest trudna technicznie, ale ekspozycja jest ogromna i najlepiej asekurować się tutaj liną.
Końcóweczka. Zasłużyłaś na tą gorącą czekoladę.
Tak?
Tak.
Cieszę się.
Łomnica to drugi co do wysokości szczyt Tatr, ma ona dwa tysiące sześćset trzydzieści cztery metry nad poziomem morza. W tym miejscu zawsze czuję się trochę dziwnie. Przechodzenie przez łańcuchy, <laughs> żeby dostać się do schroniska, to jak wchodzenie od zaplecza na jakąś wielką imprezę. Całe podejście zajęło nam dość sporo, bo prawie pięć godzin. Teraz chwila odpoczynku i ruszamy dalej.
Ten, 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 ten.
Najważniejsza rzecz w tym miejscu to napić się pysznej, gorącej czekolady, która nigdzie indziej tak nie smakuje. A tutaj niestety popełniłam głupi błąd i pożegnałam się na zawsze ze swoim kaskiem, który poruszony plecakiem poleciał w przepastną czeluść. Pierwszy etap to przejście przez kolejne barierki i ruszamy na dół w stronę miedzianego muru.
Gdzie tak kukasz tam, co? Tutaj freesolować.
Ja nie frisoluję na takich trudnościach.
Albo solować.
Trudno, solować mogę.
Tu grań od razu pokazuje charakter. Wspinaczka zaczyna się po płytach, są przewinięcia i ekspozycja na obie strony.
Start drogi. W końcu, po dwóch latach czekania na ten moment, nadeszła wiekopomna chwila.
Okay, let's go.
Jest okno na Tatry. <laughs> Zajebiście.
Początkowo grań jest łatwa i przyjemna, częściowo idziemy na lotnej, a częściowo z klasyczną asekuracją, bo mijamy się tu z kilkoma zespołami. Po chwili wychodzimy na zachodni szczyt Wideł. To pierwszy moment, w którym widać, że najciekawsze dopiero przed nami.
No bo ta asekuracja to jest taka, wiesz, no jest, ale jest jeden punkt tylko. Ja jestem z drugiej strony, jak polecisz, to ja tutaj się puszczę wtedy.
Dalsza droga to prawdziwa esencja tej grani. Wąskie przejścia, ostre grzbiety i zjazdy oraz wspinaczka w terenie o trudnościach sięgających miejscami czwórki dostarcza odrobinę adrenaliny, zwłaszcza że każde spojrzenie w bok przypomina, że jesteśmy zawieszeni wysoko nad dolinami.
Jak polecę, to w dół.
Nie, do góry nie.
Wygląda to może miło i przyjemnie, ale każde wejście góra-dół, góra-dół daje popalić, także po kilku godzinach jestem już nieźle zmęczona, a to dopiero połowa drogi.
Mój friend tu chyba siedzi tak jak ten twój.
Hejka! Kasia ciśnie ostro. Bardzo mi się tutaj podoba. Mógłbym tu zamieszkać.
Proszę?
Mógłbym tu zamieszkać.
Na granióweczce?
Tak.
Zaklinowałam nogę, a tu się rusza taki wielki głaz.
Mhm. To sprawdzaj, bo tam jest locik teraz konkretny. Jest Kasia.
Ach, jest Kasia. Zostanie już tu na zawsze. Zahaczona.
Piąteczka.
Słoneczko wychodzi.
Grań Wideł zbudowana jest z granodiorytu tatrzańskiego, niezwykle twardej skały magmowej, która powstała głęboko pod ziemią około trzysta milionów lat temu. To właśnie ona odpowiada za charakterystyczne, ostre kształty Tatr Wysokich, niedostępne, strzeliste i pełne pionowych ścian.
Nienawidzę kości! Nienawidzę. Hu, tu jest ładnie. Tom? Tom. Tak. A tu się rusza taki wielki głaz. To ja bym tam szła jak dzik. Okno na Tatry. Ale widoczek.
Idziemy, idziemy, a to miało być gdzieś niedaleko. <laughs> Z Łomnicy ta grań wygląda, jakby dało się ją przebiec w dwie trzy godzinki. I może niektórzy tak robią. My jednak nie mamy jakiegoś szybkiego tempa i w cztery godziny dochodzimy dopiero powoli do przełęczy w Widłach.
Nie przedłużam go nawet, bo akurat mi idzie tak po skosie ładnie lina, że będzie okej. I na boczek. Schodzimy. Na boczek.
No tak, tak się nie schodzi. Trzeba ładnie schodzić, a nie tak brzydko. Jak tam ci się podoba granióweczka?
Fajnie, ale, ale nudno.
Nudno? No co ty?
No, takie spacerki po grani.
No taki spacer. To jakie kowadło. Okej. I tu łatwiutki teren, bardzo łatwiutki. A może coś tu zaraz też zarzucimy? Za daleko nie lecieć. Jest tu coś, co trzyma? Jest coś, co trzyma. A może zielona wystarczy? Tak ją tu. O. Powtórz.
Zostało ci piętnaście metrów liny.
Robimy sobie tutaj stanowisko i tu nawet jakoś bardzo nie wieje. Kręci się lina, wiesz? Pogoda się popsuła. Trzeba iść dalej.
Ale zimno.
Zimno. Dzisiaj jest jakieś bardzo złe światło i to wszystko tutaj tak mrocznie wygląda.
Graniówki to jednak jest zabawa. Hu, hu, hu. Przejdę tyłem, bo muszę trochę ciągnąć linę, bo haczy. Haczy, haczy. No i co, schodzić czy nie schodzić? No może zejdę na tę stronę. Dla odmiany, bo zawsze po drugiej. O. Tu jest jakiś stopień, tam jest kolejny i już, i już po grani. Szybko, ale jeszcze połowa drogi. O, proszę, stały punkt asekuracyjny. Dobra, wchodzę wyżej. Tutaj widoczki są lepsze. Obojętnie. Już tam teraz tak wymarzłam, że już mi jest wszystko jedno. Wiesz, jak tam zaczęło wiać? Mogliśmy tak całą drogę iść. <laughs>
Ale tam niektóre momenty były straszne.
By, były no te takie przejścia bokiem.
No.
Tutaj przygotowujemy się już do zjazdu na przełęcz i zaraz będziemy wspinać się na wielki szczyt Wideł.
Okay, let's go.
Tu są fajne dziury. Ha? Łatwo. Można było iść tym zacięciem. Wielki szczyt Wideł zdobyty.
Masz ładnie, więc jak coś to sobie zrób, a jak nie
Idę go poklepać po drewienku. I już do Kieżmarskiego niedaleko.
no już niedaleko.
O panie.
Trochę nie wiem, gdzie iść. Jeszcze chwilkę spróbuję.
Weszłam tu w jakiś kominek czy zacięcie. Myślę, że dla mnie były to trudności piątkowe. Nie mogłam niczego złapać, klinowałam palce w rysie, no i wiedziałam, że <laughs> jakby trzeba iść dalej i nie ma co się cofać, bo zajmie to jeszcze więcej czasu, więc pokombinowałam i się udało. Tutaj lufa była z dwóch stron, pod nogami samo powietrze, a wejście na grań powodowało, że stałam na jej ostrym krańcu i też nie było to zbyt komfortowe.
Gdzie ja tu jestem? Nie wiem, czy to tędy, czy nie tędy. Trochę mnie ciągnie lina na śluzu. Huh. Idę stąd już, bo tam nieładnie było. Wpiłam się w taśmę czyjąś, została mi w ręce. Tu jest fajna dziura. To jest tylko okno na świat. Nie ma podłogi. Widzę. Tak. Mamy to.
Po emocjonujących odcinkach docieramy do Kieżmarskiej Przełęczy. Tu można chwilę złapać oddech. Grań nieco odpuszcza, ale wciąż trzeba uważać. Każdy krok w tym terenie wymaga koncentracji. Przed nami już tylko ostatni cel – Kieżmarski Szczyt. Przechodzimy trudnościami jedynkowymi i w końcu stajemy na dwa tysiące pięćset pięćdziesiątym ósmym metrze, szóstym co do wysokości szczycie Tatr.
I to by było na tyle. Straszna wyrypa. Jesteśmy <laughs> wykończeni. Jest godzina dwudziesta, a zakładam, że będziemy tu szesnasta, osiemnasta. Więc już nawet nie ma zachodu, bo już sobie zaszedł. Ale schodzimy. <laughs> I nie polecam tego.
Łącznie cała trasa od parkingu do parkingu zajęła osiemnaście godzin czterdzieści minut. Garmin wyłączył mi się zaraz za Kieżmarskim Szczytem, ale pokazał ciekawe dane. Łącznie spaliłam około cztery tysiące kalorii i zużyłam ponad dziewięć litrów płynu. Trzeba więc wszystko dobrze uzupełnić, bo zmęczenie dało się porządnie we znaki. Pokonane przewyższenie to łącznie tysiąc osiemset pięćdziesiąt metrów i dokładnie tyle czuć w nogach. Ale w górach liczą się nie tylko kilometry czy przewyższenia. Najważniejsze jest to, co zostaje w sercu. Wspomnienia, emocje i to poczucie wolności. Grań Wideł na zawsze zapisze się w mojej pamięci jako jedna z piękniejszych i trudniejszych przygód.
Jeśli podobała Ci się ta wyprawa, zostaw lajka i subskrybuj mój kanał. Będzie mi ogromnie miło, a Ty nie przegapisz kolejnych górskich przygód.